Cześć, witajcie w kolejny czwartek. Dzisiaj tematem tego odcinka będzie rzecz, o którą bardzo często klienci o to pytają, a w zasadzie tak pytają już od 1,5 roku. I jak mam być szczery, to nie znam dobrej odpowiedzi na to pytanie. Zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że trochę więcej Wam rozjaśnię w temacie, czy wybrać zmienne oprocentowanie, czy stałe oprocentowanie. Na początek omówmy sobie, czym to się różni. No jak sama nazwa mówi, stałe oprocentowanie jest stałe, jest to stałe na 5 lat, a zmienne oprocentowanie jest bardziej uzależnione od tego, jakie decyzje podejmie Rada Polityki Pieniężnej, czyli mamy tak, częścią składową tego oprocentowania jest WIBOR, czyli część zmienna, oraz stała marża w całym okresie kredytowania. Czyli jak już jesteśmy przy temacie WIBOR-u, no to o jego wysokości decyduje Rada Polityki Pieniężnej, ustalając na początku miesiąca stopy procentowe. Niektóre banki w ogóle nie oferują zmiennego oprocentowania, tylko stałe. Inną też taką rzeczą, która rozróżnia stałe od zmiennego oprocentowania, jest fakt, że przy stałym oprocentowaniu nie ma najczęściej kosztów za nadpłatę albo całkowitą spłatę kredytów, co w przypadku zmiennych oprocentowań czasami w umowach się pojawia, że drogi kliencie, ok, masz tutaj zmienne oprocentowanie, ale zapłacisz prowizję w pierwszych 3 latach, jeżeli będziesz chciał nadpłacać albo całkowicie spłacić ten kredyt. Może rozpiszmy to sobie na plusy i minusy, tak będzie łatwiej. I każdy sobie później pod koniec tego odcinka odpowie na pytanie, co będzie dla nas lepsze. Czyli tak, zmienne oprocentowanie z plusów to jest na pewno to, że w momencie, w którym stopy procentowe pójdą w dół, oprocentowanie takiego kredytu też pójdzie w dół i możemy dzięki temu zaoszczędzić na racie, płacić mniejsze odsetki. Inną też taką ciekawą kwestią jest to, że jeżeli ktoś ma zmienne oprocentowanie i mówi, dobra, stop, ja już nie chcę podwyżek, w każdym momencie może pójść, aneksować umowę kredytową i przejść na stałe oprocentowanie. Z minusów zmiennego oprocentowania to trzeba się liczyć z tym, że jednak skoro może spaść, to może też wzrosnąć, czyli decydując się na zmienne oprocentowanie, musimy sobie wkalkulować takie ryzyko, że dzisiaj płacimy 3000 na przykład, a za chwilę będziemy płacić 3300 i to będą tylko odsetki do banku. Kolejną rzeczą, która działa na minus, to jest brak wiedzy, kiedy i w jakim stopniu się zmienią te stopy procentowe. Krótko mówiąc, z minusów zmiennego oprocentowania jest ten brak przewidywalności, czyli trudno pod tym kątem zaplanować swój budżet. Stałe oprocentowanie z plusów to na pewno Przewidywalność, czyli mamy zaplanowane na 5 lat, jaka będzie wysokość naszej raty, dzięki czemu będziemy mogli sobie zaplanować budżet na najbliższe 60 miesięcy. Kolejna rzecz, możliwość nadpłacania, czyli przy stałym oprocentowaniu, tak jak powiedziałem wcześniej, nie ma tych kosztów związanych z nadpłacaniem oraz wcześniejszą spłatą kredytu. Z plusów, no też decydując się na stałe oprocentowanie, to jest nasza świadoma decyzja, no i decyzja Rady Polityki Pieniężnej w żaden sposób nie wpływają na to, czy nasz kredyt będzie droższy, ale też nie wpływają na to, czy nasz kredyt będzie tańszy. Z minusów stałego oprocentowania, no tak naprawdę, jeżeli będzie okienko do tego, żeby gdzieś zaoszczędzić, no to tak zostaje nam opcja refinansowania tego kredytu. Ale tu też jest jeszcze jeden minus, ze względu na to, że zgodnie z rekomendacją Komisji Nadzoru Finansowego, jeżeli ktoś ma stałe oprocentowanie, no to z tym stałym oprocentowaniem już musi być, czyli w momencie refinansowania kredytu do innego banku też musimy zaciągnąć kredyt ze stałym oprocentowaniem. Ta sytuacja może się zmienić w momencie, w którym skończy się nam ten 60-miesięczny okres stałego oprocentowania. Po tym okresie bank się pyta, co robimy, stałe czy zmienne? No to wtedy wracamy do tego odcinka i rozkminiamy jeszcze raz, co będzie dla nas lepsze. Czyli jeszcze jeden minus stałego oprocentowania to, że nie wykorzystamy sobie sytuacji rynkowej i nie można przejść ze stałego oprocentowania na zmienne. Zatem co wybrać, co będzie dla nas lepsze? Dlatego zawsze odpowiadam, że nie wiem, bo to jest bardzo indywidualne podejście, czyli krótko mówiąc, jeżeli ktoś sobie ceni spokój, ma wkalkulowane ryzyko, że w zasadzie nie chce tego ryzyka ponosić, ma zaplanowany budżet, no to może lepiej zdecydować się na to stałe oprocentowanie. Jeśli jednak ktoś ma na tyle zaplanowany ten budżet i rezerwy finansowe, że wzrost stóp procentowych nie spowoduje trudności w spłacaniu kredytu, no to może warto też się pokusić o zmienne oprocentowanie i wykorzystać sytuację, którą daje rynek. Słuchajcie, tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że był bardzo mięsisty, że trochę bardziej rozjaśniłem Wam wątpliwości związane z którym oprocentowaniem się związać, czy stałym, czy ze zmiennym. Aczkolwiek pamiętajcie, że nie ma sytuacji bez wyjścia. Jeżeli ktoś dzisiaj weźmie stałe oprocentowanie, no to okej, za 5 lat będzie mógł to sobie zmienić ewentualnie na zmienne, więc tutaj nie ma sytuacji bez wyjścia. Ja tymczasem zachęcam Was do subskrybowania tego kanału, dawania łapek w górę, jeżeli się odcinek podobał, oraz do obejrzenia może moich pozostałych produkcji. Trzymajcie się, cześć!